You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Zbroimy rowery, że tak powiem, na starcie. Jaki nastrój? Panie Mirek, niech pan coś powie mądrego, ale mądrego, zastrzegam.
To się pomyliłeś. To się nie uda.
Jest nasz sędzia główny, sędzia liniowy i...
Wracamy do domu.
Czyjego? To ja stawiam. Pani Dagmaro, słowo.
Że tak powiem, dzisiaj jest piątek. Dzisiaj jest piątek. Do zobaczenia w poniedziałek.
Albo we wtorek, bo to różnie bywa.
Dobra, moi drodzy, wy wiecie, że my się z wiedźmuchami nie lubimy, ale tylko to jest tak na niby, my w ogóle się lubimy, ale na niby się nie lubimy. Więc generalnie sobie będziemy troszkę dogryzać, ale to... Ale uciekam od was, nie lubię, nie lubię.
No i zaczyna się
Także moi drodzy, tutaj tak, troszkę sobie będziemy dogryzać, ale pamiętajcie, że to jest wszystko tylko i wyłącznie zabawa, żeby wam bardzo miło się startowało tutaj na linii startu, który przecież, która już za chwilę będzie pełna.
impreza. Odejdę trochę na bok. dwudziesta pierwsza trzydzieści, więc za pół godziny zacznie się impreza, zawody, wyścig, rajd, jak to, jak zwał, tak zwał.
Wiedźmuchy są tutaj z nami. Niektórzy się cieszą, inni się smucą, no ale zawsze jest to, będą razem z nami.
Mamy przed sobą tysiąc czternaście kilometrów. Mirek startuje o dwudziestej czterdzieści, ja startuję o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt i widzimy się w poniedziałek wieczorem na mecie.
Coś mi się wydaje, że nie tylko tutaj, ale również na mecie w Górnych. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero! Można lecieć! I poszli, jak mówiąc, pojechali. I to jest, moi drodzy, taki moment, kiedy możemy powiedzieć, że Bałtyk Bieszczady Tour w edycji czternastej, a dokładniej mówiąc w roczniku dwa tysiące dwudziestym czwartym już jest otwarty. Już zaczęło się. Jeden i start! Można ruszać w drogę, powodzenia, bezpiecznej drogi, moi drodzy, i widzimy się na mecie.
A zatem do zobaczenia bezpiecznie na mecie w Ustrzykach Górnych. My słuchamy kolejnego utworu.
Kolejna grupa wystartowała. Mirek już w trasie od kilku minut, czy od kilkunastu minut. Ja mam jeszcze troszkę, jeszcze dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt mam start. Także jeszcze siedzę. Jest pierdyliard komarów. Ja nie mogę stanąć w miejscu, muszę cały czas chodzić, ruszać się, bo Jezu, wrzucę jakąś tam fotkę za chwilę. Z lampą, przy lampie, zobaczcie, co tam się dzieje. To jest coś, nie, nie, stąd fajnie widać, ale kamera tego nie zobaczy. Zaraz zrobię zdjęcie. Trzymajcie kciuki, pchajcie kropkę. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj się uda coś wrzucić, może na punkcie kontrolnym. Nie wiem, czy dzisiaj dojadę, czy, czy to już będzie jutro. Zobaczymy. Na razie temperatura fajna. Pogoda dopisuje. Co prawda bardzo mocno się zachmurzyło, ale, ale na razie jest ok. I cholera, za późno, żeby się wycofać. <laughs> Nara. No to mamy pierwsze wejście. Oczywiście z wrażenia zapomniałem włączyć kamery na starcie. Teraz jestem już gdzieś na, Boże, piątym kilometrze trasy. Gdzieś po środku totalnie niczego. Jak jestem na piątym, to znaczy, że do mety zostało ostatnie tysiąc dziesięć kilometrów. I tego się trzymamy. Drawsko Pomorskie. <clears throat> Czyli mamy drugi punkt kontrolny. Przejechane sto kilometrów z haczykiem. Następny postój teraz za kolejne sto kilometrów, czyli gdzieś w okolicach Piły. Na razie nic głupiego nie powiem, bo jest ciemno. <laughs> Ale na szczęście mam kawę, bo bez kawy to nie żyję, nie? Trzymajcie kciuki, pchajcie kropki i byle do rana. Drawsko Pomorskie, czyli zaliczony drugi punkt kontrolny na sto osiemnastym bodajże kilometrze. Jedziemy do następnego. Ponad sto kilometrów do trzeciego punktu kontrolnego. Czyli będzie już jasno. Póki co pogoda dopisuje. Teraz się trochę jakby chłodniej zrobiło, ale jest tam w pół do trzeciej albo trochę dalej. Jedziemy. Gonimy.
Teraz Hanka, uwierz mi, kolega Hanki, wiem, nie widać mnie, bo jest tak ciemno, że mnie nie widać. Ale uwierz mi, bo jest środek nocy, że kolega Hanki to ja. Nara. No i mamy prawie dwieście kilometrów przejechanych. sto dziewięćdziesiąt sześć albo siedem, coś takiego. Dokładnie. I mam piękne wschodzące słońce nad polami kukurydzy. A jestem, nie wiem gdzie. Ale zdaje się, że chyba, tak mi się wydaje, że gdzieś w okolicach Piły. A to się okaże, jak dojadę do jakiegoś miasta. Sił na razie starcza, ale to dopiero dwieście. Prawie z górki, nie? Rogaczem na wieżowcu Piła witała jeleni. Czyli jestem w Pile. O, przetrę, bo tu chyba nic nie widać. Telefon uświniony, jestem tak spocony. Ale jestem już w Pile. Jadę teraz na kolejny punkt kontrolny. O, wesoło. <sighs> Dobra, nie będę gadał, po prostu lecę dalej. Cześć. Hej. Hej. Oj. No i mamy miejscowość Margonin, godzina dziewiąta czterdzieści osiem. Spędziłem może pięć minut z kolegą. Miał wypadek na rowerze, wycofuje się z wyścigu. No ale cóż, tak bywa. Sam się przewrócił, niczyja wina, w sumie to jego wina, jego bardzo zawiniona własna głupota. No ale tak to jest na rowerze. Czasami tak bywa. Żnin. Żnin, czyli trzysta dwanaście kilometrów. Za chwilę będzie punkt kontrolny. Duży. Spróbujemy odpocząć parę minut. Coś zjeść. I byle do wiosny. Jak to Spacon mówi, Księga ulicy mówi jasno. Kto kawę w Żninie wypije, tego nagroda nie minie. Albo jakoś tak. W każdym razie wypiłem kawę w Żninie.
W Żninie czas wolniej płynie, to sobie pozwoliłem kawę wypić. A teraz już jestem z powrotem na trasie. Wyjechałem. No i za sześćdziesiąt parę kilometrów kolejny punkt kontrolny, teraz bardzo blisko, czyli dwie godzinki z haczykiem. I znowu będzie minuta przerwy. trzysta osiemdziesiąt kilometrów dopiero zrobione, jest siedemnasta, jestem na punkcie, yy, gdzie to jest? Dąbrowa Biskupia, o tak to się nazywa. Jest patelnia, cały czas trzydzieści stopni, nie ma czym oddychać, jest dramat. A cały czas jedziemy przez jakieś pola, otwarte tereny, żadnego lasu, żadnego cienia. Masakra. Na szczęście tutaj, w ko-, w tej Dąbrowie Biskupiej, punkt bajka, rewelacja. Jedzenie, cokolwiek zechcesz. Mało tego, do izotonika nawet lód dodają do bidonów. Także to nam życie ratuje. No ale powolutku się spakuję i lecę dalej. Nie mam ochoty, ale liczę na to, że zaraz słonko zacznie zachodzić, będzie trochę chłodniej. Już mam dość. A, a gdzie do połowy, a gdzie do końca jeszcze? O, nie wiem, czy ja to przeżyję. <laughs> Nara. Ujma duża. Ujma duża będzie, jak nie dojadę do mety. Ale o tym pogadamy pojutrze. Na razie jadę. Gorąco jak cholera, cały czas patelnia, ponad trzydzieści stopni. Żadnego cienia. Ale jeszcze się nie poddaję. Jeszcze troszkę. Siema. Raport faktyczny. Niedziela, godzina piąta pięćdziesiąt rano. Wschód słońca. Spałem dwie godziny w Łowiczu. Teraz już od jakiegoś czasu jadę. No, zostało ostatnie czterysta osiemdziesiąt kilometrów do mety. Kiedy będę na mecie? Nie wiem. Ale robię co mogę. Czas mam do niedzieli, do wieczora. Pchajcie kropkę dalej. Jak wytrzeźwiejecie oczywiście rano. Nara. Niedziela, poranek. Właśnie wyprzedziła mnie jakaś ekipa, duża ekipa, ale nie mogę jechać z nimi. Chociaż tempo mają takie, że chętnie bym pojechał.
Niestety jadę solo, jadę sam. Taka była moja decyzja i tak to musi zostać. Jestem gdzieś w miejscowości, wioska chyba Rękawiec. Był drugi wypadek. Drugiego gościa <laughs> pomagałem zbierać. Ale już nie czekam, chłopaki tam zostali, zaopiekują się gościem. Zmarnowałem chyba znowu. Zmarnowałem, no. Nie zmarnowałem, no straciłem chyba z pół godziny tutaj. Ale już jadę. Dwa takie duże, że tak powiem, wypadki. Pierwszy pacjent pojechał karetką, to było wczoraj. A ten nie chce pomocy, mówi, że wsiądzie na rower, będzie jechał. Jakoś nie widzę tego, ale no, zobaczymy. Jadę. Siema. Jestem na, nie wiem którym, ósmym chyba punkcie kontrolnym, albo coś takiego w Sandomierzu. To jest drugi duży punkt kontrolny. Jest godzina dwudziesta trzydzieści osiem, stąd mam dwieście coś tam kilometrów, chyba z dwieście pięćdziesiąt może do mety. Dwie godziny teraz. Widzicie, jakie mam warunki w ogóle, wyrka, nie wyrka, kurde, pokój w akademiku, nie? Nie to jak wszędzie tam sala gimnastyczna i matrasy. To normalna wyrka, właśnie idę spać. Zostawiam sobie budzik, za dwie godzinki wstaję. Będzie to dwudziesta druga, powiedzmy sobie trzydzieści. Myślę, że coś na szybko, szybko zjem. Tylko o dwudziestej trzeciej będę startował i już cisnę chyba do mety. Pozdro. Wyjeżdżam właśnie z Sandomierza. <clears throat> Przejechałem cały Sandomierz i księdza nie spotkałem, tego z rowerem. Pewnie się schował. No ale dobra, mamy dwudziesta trzecia z minutami. <clears throat> Niedziela dwudziesta trzecia, zaraz będzie poniedziałek. A ja mam dwieście czterdzieści kilometrów do mety i chyba około stu kilometrów do następnego punktu. Jedziemy w ciemność. Wszyscy mnie wyprzedzają. Ja chyba po prostu za wolny jestem. Albo za gruby. Jedno z dwóch. Albo i to, i to.
Minęliśmy Łańcut. <clears throat> Zaczęło się robić jasno. Piąta dwadzieścia pięć, poniedziałek rano. Miałem kolejny postój techniczny. Tym razem już nie ratowałem ludzi, tylko łańcuch. No, kolega nie wiadomo jak, w jaki sposób na podjeździe połamał hak przerzutki. No, próbował jechać na ostrym kole, żeby rozkuć łańcuch, miał skuwacz, ale jakoś się nie udało. No i ktoś tam się zatrzymał samochodem, pojechali z powrotem do Łańcuta szukać pomocy. Łańcuta, Łańcutu, Łańcuta. Z łańcuchem do Łańcuta. Miejscowość Bircza. Punkt kontrolny. osiemdziesiąt chyba kilometrów do mety. Czy jakoś tak. Może nie całe. Niestety teraz przed nami cała esencja Bieszczad. Same podjazdy. No może nie same, ale chyba te najgorsze przed nami. <clears throat> Następny minutka przerwy w Ustrzykach Dolnych, a potem Ustrzyki Górne i piwo. <laughs> Nara. No i mamy Ustrzyki Dolne. Tu na punkt nie zajeżdżamy, bo nie trzeba. Jedziemy dalej, bo nasz, nasz cel to Ustrzyki Górne. W życiu tu nie byłem. A mam taką ochotę przyjechać, pozwiedzać, że o, mała bania. Godzina dziesiąta dwadzieścia osiem, czterdzieści kilometrów do mety. Tak mówią. Ostatni postój, tutaj na chwilę tylko w sklepie, żeby jeszcze jakiś tam do bidona coś tam nalać. No i chyba ze dwie godziny jeszcze na rowerze. Będzie sukces. <laughs> No, ale zobaczymy co za dwie godziny. Nara. No i są Ustrzyki Górne, czyli cel podróży. Teraz musimy znaleźć zajazd pod Caryńską i kupić sobie <laughs> cholernie zimne piwo.
Meta! Jesteś na mecie! Brawo!
Jak się nazywasz?
Majewski.
Jarosław.
Jarosław.
Gratulujemy. Brawo.
Gratulacje. Dobrze się czujesz? Wszystko dobrze?
Zajebiście.
Tak? <laughs> Jedziesz z powrotem?
O której?
No, za pięć minut.
Nie, chociaż piwo wypiję, dobra?
Dobra, dwa może. Wszystkiego dobrego.
Pierwszy raz pan?
Pierwszy raz.
Brawo, brawo.
Uwagę.
Te medale nam się po prostu należały. Udało się.
Po prostu.